Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, tak z perspektywy już kilkudziesięciu minut, jakie to były skoki i czego generalnie zabrakło w, w niedzielę?
A nie wiem, chyba energii, <laughs> kurde. Nie, nie, nie oddawało mi tak jak wczoraj, ale no co zrobisz.
A przekonałeś się o tym na skoczni, czy od rana czułeś, że to może być duże wyzwanie, żeby raz jeszcze się zebrać aż do takiego poziomu?
Znaczy nie, no w tym pierwszym no jeszcze spoko, na tym drugi tak by gdzieś tam, nie wiem, co tam się w sumie podziało, no tak. No przele, tak by no noga nie podała, no i przeleciało tam, no to, to chyba, chyba to <laughs> była przyczyna.
Generalnie to była grupa takich zawodników, którzy mieli problemy z uzyskaniem sensownych metrów, chyba bardzo dużo, trudno było?
Znaczy nie wiem, no tak jak mówię, no chyba, chyba coś tam popsułem, że, że to nie poleciało. No także nie wiem, no trudno powiedzieć.
Do ciebie zapewne dotarła ta nieszczęśliwa informacja na górę, że mamy problemy jako zespół. Yy, da się od tego odciąć, czy to już trochę podcina skrzydła?
Znaczy no na pewno no skoczyć i tak trzeba, nie? Także co, i walczyć, także no trzeba było <laughs> skoczyć normalnie, ja w sumie e, no cieszyć się z tego, że, że można było skoczyć, no ale no ale no coś, coś tam nie zagrało, no co trudno mi powiedzieć.
Czy po tym polskim turnieju, po turnieju czterech skoczni, te loty chociażby sobotnie pokazały tobie samemu, że ja to mam w sobie dalej?
E, znaczy pokazały, no, no spoko, fajnie mi się tutaj skakało, ale, ale teraz potrzebuję odpocząć.
O to chciałem właśnie zapytać, czy taka zbitka, turniej, turniej, mistrzostwa jest okej przyszłościowo, czy to już jest maraton, który pożegnajmy raz na zawsze?
Znaczy no da się, no wiadomo, no jeszcze jak się człowiek tak nie męczy czy, czy, czy coś, no to trzeba, yy, tak jakby jak te skoki są lepsze, no to to też inaczej idzie, nie? No ale tak, no w Zakopanem już też miałem dość trochę, yy, tutaj też już trochę mi trochę chyba energii brakowało, ale, ale to tak jakby no, no każdy ma tak samo, no trzeba po prostu e, inaczej to roz, roz, rozłożyć siły.
My tak cały czas mówimy, że imprezy sezonu za nami, ale zobacz, przed nami jeszcze Willingen, Lake Placid, Sapporo, Oberstdorf, Lahti, Rower, Planica. Tutaj jest jeszcze o co walczyć.
E, no tak, no połowa sezonu, także, także walczymy dalej.